Mhm. Pani Kinga Kowaczek e, przyjechała z Lysek tutaj e, i przywiozła e, trzy propozycje i wszystkie trzy zostały docenione.
Tak. Tak. Tak.
My stoimy przy palmie wykonanej przez panią Kingę. Proszę powiedzieć, jak ona powstała, dlaczego takie żółte róże?
Y, żółty, ponieważ lubię bardzo kolor żółty. Y, no i to tak ładnie się wpasowało w ten zielony też kolor.
Mhm. Kartka była, tak? I jeszcze i jajko.
Tak? Mm, Jajko.
To taki jakby pełny zestaw, jakby obraz tego konkursu.
Tak.
Dokładnie. Jak się pracuje nad takimi wytworami, no wyobraźni przede wszystkim? Czy ten okres wielkanocny, on jest taki, który dopinguje na przykład panią do tego, żeby tworzyć?
Tak, y, bardzo też lubię brać y, udział w konkursach wielkanocnych i też w, na święta Bożego Narodzenia. Jest y, dużo też się jakby czasu na to z, y, poświęca, ale potem widać efekty.
No pięknie, dobrze. Uprzejmie dziękuję. No.
Dziękuję.